No siema. Tu ogarniamy tego Seata. Yy, już mam jedną stronę tutaj hamulców zrobionych. Szczęki nowe, bęben nowy. Okazało się, że właściciel ma dużo części gdzieś tam z serwisu zdobył, oryginalnych części. Akurat te, które mieliśmy wymieniać, to w większości miał. Okazało się, że ma komplet hamulców tył, komplet hamulców przód. Wszystko z serwisu. I teraz wam pokażę, jaka jest różnica między częściami z zamiennika, a jak się robi w serwisie. Zobaczcie. Ściągnąłem, to są te stare szczęki, nie? Tu są te sprężyny, te rozpieraki, blachy i tak dalej, to wszystko. No wiadomo, to można wszystko kupić, nie? Nowe. Cały zestaw sprężyn i tak dalej. Ale to trzeba porozpinać, pospinać i tak dalej. Te sprężyny, wiecie, są wredne, ciężko je zapiąć czasami. A jaka jest różnica, jak się kupi część Waso? Patrzcie. Tarą. Wszystko spięte, wszystko nowe. Bierzecie taki cały układ szczęk, zakładacie na auto i się niczym nie przejmujecie. Poza tym, zobaczcie, komplet śrub dostałem. Nawet, nawet te śruby do łożyska nowe, że jak zdejmę sobie łożysko, żeby mieć lepszy dostęp, to nakrętka, wszystko jest nowe, nie? Cały zestaw, wszystko dostałem jakby z serwisu, taki komplet cały naprawczy. Także taka jest różnica, że nie trzeba się męczyć, mordować z tymi sprężynami, tylko cyk, zakładacie, fuch i z głowy. No, a tak to wygląda z drugiej strony. Cyk, fuch, zakładacie i z głowy. Teraz tylko się jeszcze to obmyję. Co? Obmyjemy, odtłuścimy. Nowy ten, nowe cylinderki dokupiłem, żeby to miało ręce i nogi. Obmyjemy to, zakładamy łożycho. I tył mamy skończony, bo osłony to już, już pozmieniałem wcześniej, te u góry, co były pozrywane. Też właściciel się okazało, że miał z tego serwisu gdzieś tam, zdobył se kiedyś tam, czy kupił, czy jak to tam było, nie wiem dokładnie. Także lecimy dalej z tym tematem. No i dobra, teraz będziemy zmieniać przedni amortyzator. Tu znowu wam pokażę to urządzonko, które taką kontrowersję wzbudza. Niektórzy, niektórym się podoba, niektórzy mówią, że, że, się, że to niebezpieczne jest, że ja jestem, tak jak mi się wydaje, że, że kamikadze chyba. No nie wiem, według mnie to jest o wiele bardziej bezpieczne urządzenie niż te jakieś łapki takie, wiesz, co tu, wiecie, co tu chwytają, tak, tak dalej. Te łapki to potrafią się, wiecie, przesuwać na bok i tak dalej, gdzieś tam uciekać. Także teraz tu rozkręcimy go i zobaczymy, jak to będzie szło.
O. Mamy to, to, to i łożysko. Tu sobie dla bezpieczeństwa założymy imbusik, co by prowadził to. I odjeżdżamy. O, widzicie, pręży do góry dosyć mocno. Dlatego ten imbusik tu wkładam, żeby on się śliznął w razie co, ale chyba on się rozpręży zaraz. O. Widzicie, teraz sobie go wciskam, o, on już jest luźny. Tu sobie wciskam teraz ten imbus, żeby on mi to prowadził, żeby on mi do, do góry nie cmyknął, nie? I tak samo robię przy składaniu. Też imbus zakładam na prowadzenie. No i mamy luźną sprężynę. Także tak to wygląda. Jeszcze raz pokażę. O. No. Ktoś powie, no dobra, rozebrać to rozebrałeś łatwo, cwaniaczku. Ale pokaż, jak składasz. No dobra, czemu nie? Tak jak mówiłem, zamontowane jest to tutaj już. Bierzemy sobie teraz imbusik na prowadzenie. Cyk. Zakładamy tutaj na tłoczysko, dobrze widać? Coś tam widać. I jedziemy do przodu. Cyk. Elegancko. No. Wyszło, wyszło. Teraz możemy założyć łożysko. To zdejmiemy na chwilę. Gdzie jest nakrętka? Tu jest nowa nakrętka. Poduszka się później założy. No i co? Złapać imbusem, dokręcić nakrętkę. Cała robota. Także tak to wygląda. Także to nie żaden sprzęt kamikadze, tylko to widzicie. Łapkami to by się srał z pół godziny, tymi takimi, wiecie, bocznymi. Z jednym amortyzatorem. A tak to wychodzi, nie wiem, dziesięć piętnaście minut na sztukę nawet chyba nie. No, także tak o. No i dobra, amorki wleciały. Dwie nówki sztuki Zaksa, czyli nie po taniości. Teraz co? Teraz będziemy... Zmienimy hamulce, tarcze, klocki, bo gościu też przywiózł. No i przy okazji, bo tam widziałem w zestawie też, to jest uszkodzona tuleja. O, wahacza, popękana. To gościu też tam widziałem, te tuleje ma, to też mu zmienię przy okazji już. Też po oryginale dostał. Razem z tymi klamotami. I co? Działamy dalej.
Ech, robota robotą, ale przyszła kryska na matyska. Mechanikowi, chujowi, złodziejowi auto się popsuło. Sprzęgło mi, kurde. Wpada w podłogę pomału. Na samym dole bierze. Już kurde. Zobaczymy jak to. Włączymy dziada. No jeszcze, sprzę- jeszcze wsteczny wchodzi, ale ale przy samej podłodze bierze. Już od kilku dni coraz niżej, coraz niżej. Hm. Żona to już nie sięga. <laughs> Nawet jak fotel podsunie, nie sięga, żeby, żeby wcisnąć do końca pedał sprzęgła. Także trzeba będzie, trzeba będzie niestety, kurde, albo istety ogarnąć naszą, naszą taczkę firmową, bo czymś jeździć trzeba przecież. Także mechanik też czasami musi coś zrobić przy swoim aucie. Tylko jak chyba znam życie, to większość mechaników, których znam, nie chce robić swoich samochodów, no bo, no bo nikt mi za to nie zapłaci, nie? <laughs> Nie no, ale powiem wam, świece żarowe mi mrugają. Całą zimę tak przejeździłem, kurwa, i takie gadanie. No, takie gadanie, kurwa. Rób ta, rób ta, sam kurwa trupem jeździ. Jak to mówią, szewc w dziurawych butach chodzi. <laughs> Tak to właśnie jest. Nie ma czasu na swoje auto nigdy, bo ważniejsza jest robota auta klientów. A moje zawsze poczeka, jak to mówimy. No, na razie.